Słuchajcie, jakbym powiedział wam, jakie pieniądze odmówiłem, to większość z was by nie uwierzyła, nie? I by powiedziała, że jestem debilem, ale ja mam zasady, swoje zasady i tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem, tak jest.
Mhm. Czyli była taka bardzo lukratywna oferta, tak?
Bardzo, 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 bardzo.
Ale korciło, żeby przyjąć?
No słuchaj, no kurczę, nie chcę mówić kwoty, ale no każdy, kto usłyszy taką kwotę, jakaś tam lampka w głowie się zapala i jakieś tam rozmyślanie o tych pieniądzach przede wszystkim, nie?
Na kwotę nie, no.
Ale mówię, finalnie powiedziałem nie.
Mhm.
No.
Wtedy byłaby jazda bez trzymanki, co?
Wtedy była jazda bez trzymanki. Wtedy była jazda bez trzymanki.
No.
<laughs> Wtedy była jazda bez trzymanki, ale to
No zobaczcie. No.
zobaczymy.
Co zobaczymy?
No zobaczymy, może kiedyś do czegoś dojdzie, ale nie mówię w ringu. <laughs> Też będzie jazda bez trzymanki.
Poza?
Nie wiem, może ta, no Denis, wiesz, się chce bić za garażami zawsze jakieś wale tu do nogę pięści, wiesz. <laughs> Ale nie, ja z daleka od tego, z daleka od tego, z daleka od tej osoby po prostu, nie?